Witajcie ludzie, znowu gramy w Wino Adventure, to prawdopodobnie będzie finał, albo w następnym odcinku będzie finał, w każdym razie nie opieprzamy się, tylko idziemy.
Elo.
Eee, o, za ten czas skorzystam z okazji, pójdę do sklepiku se nakupić, tak, nakupić se, nakupić powiadam, tego, eee, Ultra Eter, czy jak to tam, o, ultra, tak, też tak gdzieś ze sto tysięcy walniemy.
Głazy. O.
Na razie nie szalejemy, więc za sto tysięcy się nam przyda. E, teraz szukamy kamieni, czyli idziemy do Melchiora. Tutaj. Zaparkowałem trochę na jego parkingu.
Wiadomo jakie kamienie, o.
O, to no, ale czekajcie. Melchior, witaj pa... Witaj ponownie, ziom. Co? Szatańskie kamienie? Hmm, ile macie ich zdobyć? Cztery. Ja mam jednego, znalazłem go kiedyś w ogródku, tak? Tak, leży na górze, weźcie go sobie. Wypas. Ale nie mam pojęcia, gdzie są pozostałe trzy kamienie. Chujnia. Musicie przynieść, przeszukać każdy kąt, pogadać z każdym i znajdziecie to, czego szukacie. Powodzenia. Aha, szatański kamień. Czekajcie, bo aha.
Szatański kamień trzyma w domu, ale fajnie.
No.
No i gdzie są pozostałe?
Jeden jest na sto procent tutaj gdzieś. Tak.
A no.
Proszę bardzo. Jest.
Ale tu jest burdel, oja.
A kolejny, to ja wiem, że trzeba pójść. O to. Niech ja wejdziesz ziomuś później. Jak?
A tutaj jest kamień?
No. Czekaj.
W, w ogródku czasem nie ma?
W jakim ogródku?
Tego czyża.
Nie. Trzeba z tymi chyba ludźmi pogadać. Lubię chłodule. Ale... Tam słucham tylko wonia dupa sracz. Ochlanie dupa. Co kurwa chcesz? Szatański kamień, stary? W lewym górnym rogu naszej krainy jest świątynia Zanglinów, kurwa. Co kurwa? Zanglinów, kurwa? To kurwa rasa, z której się kurwa wywodzę. To nie moja wina. Idźcie do świątyni, tam dostaniecie kurwa kamień wypierdalać. Elo. No tam byliśmy, tylko oczywiście musieliśmy tu przyjść, żeby...
Uaktywnić tą świątynię.
No właśnie, bo się nie dało.
Jest.
Tylko nie wiem, gdzie był inny kamień.
No!
No, świątynia Zangl coś tam. Witaj, szatański kamień? Owszem, mamy taki, ale musisz mieć zgodę naszych czterech mędrców, a oni łatwo ci jej nie dadzą. Pójdziemy do pierwszego. Chcesz wziąć szatański kamień i, jesz, i chcesz mojej zgody na to? Hmm, okej, pozwolę ci go wziąć, kurwa, jeśli załatwisz mi szmatę, która obciągnie mi wacka. Skąd wziąć dziwkę? Hmm. Mojej zgody, dziwko, chcesz? Dostaniesz ją, jak polecisz do Kartaksu i, kurwa, ubijesz mu, kurwa, tego jebanego smoka, który tam kozaczy. A gdzie jest Kartaks? Ech, zaraz obok gór mroku smok mieszka w zamku. Trafisz jak chuj, luz pachwina. Wiem, gdzie to jest.
A nie możesz po prostu zabrać?
Nie da się. Chcesz mojej zgody, synu? Tak, chcę, kurwa. No to musisz mi przytargać tutaj, kurwa, diadem nad geja. Co, kurwa, diadem nad geja? Skąd ci go, kurwa, wytrzaśniemy do chuja Wacława, kurwa, jego zapierdolona w dupę mać ziom. Kurwa, niedaleko tej, <laughs> no, wyspy, kurwa, gdzie smok miał, kurwa, swoją melinę, tam jest taka mała wyspeczka, a ona, a na niej, kurwa, ruiny jakiegoś, kurwa, gówna. Dymaj tam, kurwa, wymorduj wszystkie, kurwa, mumie i przeszukaj katakumby, w końcu, w którychś powinieneś znaleźć jeden nad geja. Kurwa, gicior. Witaj, jeśli chcesz, bym ci się zgodził na to, byście mogli wziąć szatański kamień, to przynieś mi pięć tanich win.
Masz jedno.
Wiem. Tak.
To najpierw wina chyba.
No. Czekaj, wina, później tu pasra.
Ale nie musisz tak latać w kółko, nie? Tylko zrobimy wszystko i się wrócimy do nich, nie?
Tak. To dokupię jeszcze cztery. Na samym dole akurat muszą być. Na dolnej półce. Ej, dobra.
Na wszelki wypadek. Jeśli, jeśli wypiłem.
No, jakbym... No. I teraz lecimy chyba na dyskotekę. Tam powinno się jakoś trafić. O tu. O, w ogóle co to za chałupa, bo nie pamiętam. Sinkondi?
A, to ten gej.
No. Ale czekaj, czekaj, bo on coś... Eee, dupa sracz.
Szatański kamień mam. Pewnie, że mam. Bierzcie go i niech wam się do czegoś przyda.
O, widzisz?
Wypas. Nie ma problemu, chłopaki. Wy, kurwa, pomogliście mnie, ja pomogłem wam. No, właśnie tu. Dzięki, że sam wróciłem do domu. Do pasrecz. No, widzicie, widzicie. No. Przyda się tu za... zagościć. Ile mamy kamieni?
Plecak masz.
No. Eee... O, jeszcze jeden. <laughs> No. Tak. Chcę akurat wykonać te walone w dupę questy. Trzeba jakąś babę. Odejść z boczusiu, zboczeńcu dupa srecz.
Zboczeńcu.
Jest sprawa jaka? Mamy klienta, któremu trzeba opierdolić giwerę, co? No masz wziąć dziwko do dzioba aż po same kule. Nie, damy ci suko dziesięć zeta, luz. No ciągnij mu, kurwo. A to jakiś stwór, ja się brzydzę. Dam ci dychę, kurwo, więc napierdol tylko zasuwaj. Nie pierdol, tylko zasuwaj. No maleńkie ciuciej pilota. Glup, glup, glup. Mmm. Glup, glup, glup. Zsysaj. To będzie trochę trwało. Glup, glup, glup. Gulp chyba. Gulp, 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 no. M, m, m. Gulp, gulp, gulp. Ty głupia szmato. Rób tak, bym nie czuł twoich zębów. O ja. A, tak.
Ech, ile to będzie jeszcze trwało?
Aż jak to się skończy, jeszcze druga część. Gulp, gulp, gulp. Gulp, gulp, gulp. A, tak, dawaj.
Jaka druga część?
Zobacz. Bo będzie jeszcze coś chciał. Gulp, gulp, gulp. M, m, m. Gulp, gulp, gulp. Szybciej, zaraz dojdę. Gulp, gulp, gulp. Gulp, gulp, gulp. Dochodzę. Gulp, gulp, gulp. Gulp, gulp, gulp. Gulp, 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 gulp. Ojkej, kurwo. Gulp. Kurwa, było zajebiście. Zrób mi szmato jeszcze raz. Co, jak jeszcze raz? A, no kurwa, tak, bonusowo ściągaj. Gulp, gulp, gulp.
No nie!
<laughs> Gulp, gulp, gulp. My. Gulp, gulp, gulp. Dobry z ciebie lochonciąg. Gulp, gulp, gulp.
Mym. Wyjrz go dokładnie. Gulp, gulp, gulp. Ty dziwko. Gulp, gulp, gulp.
No, szybciej.
My. Gulp.
Ech. No ruszaj tą dupę.
Aj, że mu się chciało jeszcze raz. Gulp, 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 gulp. No świetne. Ale się ten autor nad nami znęca. Gulp, gulp.
No.
Jesteś zwykłą szmatą. Gulp, gulp. Gulp, gulp. Szybciej, kurwo, zaraz dojdę. Gulp, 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 gulp. I teraz. Gulp, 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 gulp. Gulp. A, wielkie dzięki, chłopaki. Macie moją zgodę. I zabierzcie tę sukę z moich oczu.
<laughs>
E, jeszcze raz wielkie dzięki, kurwa. Nie ma za co, nawet fajnie było. Wal się na ryj.
Tak. I teraz co?
Znaczy w następnym odcinku będzie smok. Do... Oj, szatan. E, teraz tutaj trzeba. Będziemy oczywiście po drodze gówno jakieś spotykać.
Jest.
E, mam nadzieję, że słabe, ale na to nie wychodzi.
Więc fikser kwaśny deszcz. Kwaśny deszcz.
A! Pizd. No. I to jeszcze owalić po mordzie git. Będziemy kwaśnego deszcza używać. No super.
Ale wiesz, którędy iść?
No. Znaczy, tu jest amulet, coś tam. Czekaj, to jest Anal Mordum, coś tam.
Meduza.
O, masz.
Co i? Śpią? Czy nie żyją?
Nie wiem. Chyba nie żyją. No. <laughs> Nie żyją, ja nie mogę. O, ho, ho, ho. Aż muszę ich skrzesić.
Fiksera.
No.
I on użyje specjalnego tego.
Ale patrz, trzech mi położyli. Jak to możliwe?
Przecież byłem taki tego, nie?
No.
Przecież nic mi nie było.
Eee, przedmiot, skrzeszacz pyst.
Nie, on... Nie. Przecież on potrafi do stówy.
No i...
Znaczy sto procent życia. Tylko magią. Nie?
Oj, dobra, tam już... Jak mi jeszcze raz uży ten... Magia, błyskawica.
Weź ten.
A, no. Już biorę.
Gdzie to jest?
Utleter. Na górze, na górze.
O. Dziękuję. Wszyscy czują się jak nowonarodzeni. Magia, taniec błyskawic, magia, siły ciemności.
Pewnie nie działa.
No, a nie, działa.
Nie, działa i to dobrze.
No, to już wiemy.
Fixer, kwaśny deszcz, dożd.
Ta magia, pist. Błyskawiców time. To chyba boss jest.
To co on tu robi?
Nie wiem.
Nawet bez zapowiedzi?
No.
Jak głupie to.
Niestety, ale już zaraz powinien zdechnąć.
Ale disco.
No. Jakiś atak, tu jakiś atak. O, git.
O.
Zwycięstwo! Jakaś nowa muzyczka.
czterdziesty pierwszy level.
No.
Nie!
Tak. Nie mam czasu na głupie zabawę.
No jak to?
Przecież już nie żyję. No.
No.
Łuk dał swoje. Jak dużo się tu expi. Pewnie w jednej skrzynce nic nie było. O.
No. Ty, on ma mało tego.
Fajnie. Co ty?
Rzeczów. A kto to jest?
W dziesięć.
O nie.
Nie. Adi. Puste, dobra.
Żeż kur.
Tak było już pewnie. Znaczy, no popamiętam też, że właśnie jedno było puste.
No wal. O, mocne. Przecież ma łuk. Mają łuki, a używają mogi.
No, właśnie, magia, deszczyk. I to ich zabiję. No. Nie będę im ten, bo to pójdę za tego. Level znowu był.
No. Wiem, gdzie pójdziesz.
No.
No wal. Kwaśny dożd.
Wim.
Magia. Ale przecież Fixer potrafi ten, wskrzeszać do stu procent życia.
No i?
No to to.
Nie wiem.
No to co ty ćwiczyłeś?
Ej, bo mi się nie chciało, bo mam te wskrzeszacze, to je wywaliłem.
Ech.
I te przywołaj chyba też coś daje.
Jak to?
No.
Psz, a nie. No.
No musi być. I dobra, niech zużyje.
Ale się nie opłacało.
No. Tyle zabrało, że o! Pyk. To ich zabije. Przynajmniej powinno, ale tak się nie stało.
Piorunów używają.
No, patrz, nie wiedziałem, że gryf tak potrafi. A jak to było podpisane?
Może jeszcze spotkamy.
No, nie widziałem. Tyk, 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 to pewnie będzie... No, pewnie, oczywiście.
No. O.
No, gryf.
No, gryf. O.
Dożd.
Ale na nich przecież też pada.
No wiem. Głupie, co nie?
To jest dziesięć...
sto volt.
A sto volt to mało.
No.
Przecież tyle nawet w kontakcie nie ma.
<laughs> Właśnie. Tak lekka bateria. Znaczy nie.
<laughs> Kabata. Tak.
To jest pięć tysięcy złotych. No tak średnio się płaciło.
Ale po co tak tutaj by... Po co tutaj przyszliśmy tak w ogóle?
Żeby zabić smoka. Chyba.
A, bo kozaczył tutaj.
No.
Użyłeś...
Nie. <laughs> Zapędziłem się. Lol. Ale teraz użyję.
No mam nadzieję.
<sighs> No. Gitarą. Dalej, dalej, dalej.
Jeszcze psz. No.
No musi być. Nie dadzą mi przecież tak wyjść.
Centaur i elf.
No.
No kur...
Szybciej dupę ruszać, no. Gitara. Lecimy dalej.
Teraz po ile punktów doświadczenia zdobywasz? I tak mało, ale więcej niż wcześniej.
No. O, zabiłem.
Tak.
Coś nieprawdopodobnego.
No nie wiem, czy to coś dało.
No, coś tam dało.
No ale na chy.
No tak dla jaj.
Ech. <clears throat> Dobra, tu już z łuku położysz albo z miecza.
No.
Właśnie, z miecza.
Tak zmierza.
<clears throat> No, że muszą mieć miecze, nie mogą mieć pukawek albo czegoś, przecież to takie czasy.
Ach.
Wino jest i ten co jest jeszcze. A, wibratory czy coś tam. Gadają o pilotach, komputery są.
No.
A kurde, na broń palną nie mają.
Tylko łuki.
Właśnie. I gówno jakieś.
Znowu zapomniałem.
A, bo tutaj chyba ten... Y, nie ma czegoś takiego jak wojsko. I wiesz, sprawy militarne.
No.
Czyli nauka o broniach nie idzie do przodu. Za to idzie magia.
<laughs> No mają magię, to po co im to?
<laughs> No ale z karabinku byś napieprzał i byś ten.
A teraz do burdelu.
I co potem jeszcze? Jeszcze chyba jedno coś tam.
Coś tam mieszka obok smoka. Co smok miał melinę. A, do środka.
No i co?
Tak. No i go zaciukamy i będzie koniec.
Jest.
Zapomniałem, że tych, zadanie tych debili trzeba długo wykonywać.
Właśnie. Ty zapomniałeś. Ale patrz, najpierw on chyba musiał tą mapę zaprojektować, a potem zadanie dać, nie?
O tu. No.
Będzie się coś tu napotkywać?
K- nie, katakumpów, no. Ale rzadziej. Kur.
Jaki? A, bo zapadnięte. Dobrze, rzadziej.
I słabe.
A no. Rzeczywiście.
Będzie król chyba tych.
Gówna.
No właśnie, do zaciukania. Dalej jeden. Na jednego hita idzie. W górę gdzieś.
Dobrze, że tam spaść się nie da.
Ja to pamiętam.
No i co to? Z drugiej.
A!
Tędy? No i gdzie ty?
Znaczy chyba się tu da coś znaleźć. Tylko trzeba walić spację, ale... Nie, ja to szukałem, jak w to grałem, to już się nie opłaca.
No to jest
Nie ma.
beznadziejne. Jeszcze tam było zejść. Ale gdzie iść? Trzeba w lewo cię cały czas, tak?
No. Bo pamiętam.
O, dwie mumie.
No, cud.
Ciekawe ile mają życia, sto czy dwieście?
Trochę mają.
No ale chyba niedużo.
No nie. Tu też się nie opłaca zejść.
Tak. O!
Mam. Tu żyję.
Ciekawe ile punktów, o. Ty, jeśli ich tyle było, to znaczy, że ten.
Mało.
Że wiesz co.
Kur. Co?
Że blisko jesteśmy. Tutaj?
No, powinno tak być.
Nie.
Ale? Zobaczę.
A tu sprawdzałeś w ogóle? Kiedyś? Czy nie?
O, hiperapteczka. Wiedziałem, że coś się da znaleźć.
To tylko w tych kościotrupach. Dobra, kij.
No. To nawet jeszcze dalej chyba. O, tu już powinno być. No.
To Ultra Ether chyba weź. Czy nie?
Eee.
A no, bo przecież nie używałaś magii. Prawie.
Ha, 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 mumia. Ktoś śmie wchodzić do naszej świątyni. Ja? Gówniana mumia.
Sakramentus.
No.
Mumia boss. Przecież to mumię to się powinno łatwo rozwalić.
Zobaczymy. O, patrz, trochę wytrzymałości ma. Sakramentus trzy chyba.
No. Pobożna. Ciekawe.
Ciemność chyba nie działa, a działa. Wszystko działa, dobra, to już naparzamy. Słabe te bossy.
Jest.
Dalej. Pist. Ciągle napieprzanie. To jest regeneration.
To dobre takie nawalanko.
A jak? Jeszcze powinno już go zabić, no. Czekaj, zobaczę jak z ciosem. Bo czasem był taki chyba stwór, że mu więcej chyba zadawało od pieprznięcia niż...
Nie. To wytrzymałem na pieprznięcia.
Uuu.
No. W ogóle to jakiś jeden z tych mocniejszych.
Piorun.
<clears throat>
Ale i tak go przejdziemy, bo jesteśmy za mocni.
Właśnie.
W nie ma, a nie ma. Tak.
O, dobra. Zwycięstwo. Coś tam, coś tam, levele jakiś powbijał.
O, czterdzieste.
No. Dostałeś diadem nad geja.
I to mumia miała.
Mumle.
Mumia. O, może w kościach coś było.
Non.
Dobrze, że tu się rzadko te gówno napotkuje. Napotkywa.
Napotyka.
O, napotyka.
Akurat na trzy. Dobra. No.
Fajnie. Dobrze, że one nie są trudne, bo już by całkiem to wnerwiała.
Bo zanim... No. Zanim fixer by łuk napiął.
I teraz, yy, czy bym miał <clears throat> zachęcić ludzi do grania w tą grę? Hmm. Raczej nie.
Dlaczego?
No bo fabuła fajna, ale jak się nad nami ten autor znęca, to normalnie straszne.
No jak coś...
I wątpię, żeby ktoś chciał grać w Wino niż na przykład w jakieś inne gry, na przykład Team Fortress albo Left four Dead, no chyba że ma takiego złoma, albo nie ma dostępu do internetu, no to można tak o czas.
No ja nie miałem neta, no to w to grałem.
No i dobry wybór.
Ściągnąłem se cudem, jeden dzień mi się prawie ściągała ta gra, bo osiemnaście mega aż. Ale się udało.
Super.
A później łupiłem, półtora dnia zmarnowałem. Bo jakieś przerwy musiały być. A to tak naprawdę bardzo szybko się kończy. Lecimy pierwsze do burdla, albo nie, albo tak.
Tak, bo jak będzie jakiś boss tych, tych, tego gówna.
Co? Nie. Nie będzie, bo...
Lepiej e, przezorny zawsze ubezpieczony.
Ale ja w to gram, to wiem, że nie będzie. A ja chyba lepiej wiem.
Tak.
Tak.
Ruchaj.
Szybko.
Pamiętam, że jak ja rozmawiałem przez Skype'a z bratem, jak był w Szkocji, to oglądałem jego rozgrywkę, jak grał w drugą część Wina.
No.
Pamiętam.
Już mi się chrzani we łbie.
Coś kapitan, który się poświęcił, coś tam. Albo udawali gejów, coś tam nie pamiętam.
Ja do końca nie pamiętam.
Zresztą nikt tego nie ogląda.
No, kurwa git, masz moją zgodę. Mogę... Masz, macie moją zgodę.
Mogę.
Tfu.
I wielkie dzięki, wreszcie się kurwa napiję. Masz moją zgodę. No kurwa, brawo ziomy. Dzięki kurwa wielkie za diadem. Mo, macie suki moją zgodę. Mamy wszystkich zgodę, więc idziemy tym dziwnym czymś. I oczywiście zapiszemy.
Ale głupia ta świątynia.
Jakby chcieć truskawek, to bym sobie kupił. A jakbym chciał truskawek, to bym sobie kupił.
Co? O co chodzi?
Debil.
Jest. To jak zwykle w burdlu się zapisuje, czy?
Tak. Co ja mam do roboty? No, zapiszę w burdla. No, więc z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę, łapkę w górę, dobra komentarz was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików.
To ja to gry innych gierencji.
No, z tego to gry Girencja, znam czas, ja się z wami żegnam.
Ja się z wami żegnam, cześć.
Nara.